Nazywam się Małgosia Bucka, to mój mąż Bartłomiej Bucki. Jesteśmy rodzicami Antosia, który chorował na anemię aplastyczną. Do trzeciego roku życia Antoś bardzo mało chorował. Później zaczęły się drobne infekcje, podwyższona temperatura ciała, infekcje powracały, zapalenie ucha. Za bardzo nie byliśmy w stanie mu pomóc lekami.
No niestety jakby pojawiła się gorączka, która narastała. Tej gorączki nie dało się zbić lekami. Jeżeli się udawało, to krótkoterminowo. Finalnie Antoś zaczął przyjmować antybiotyki. Takie były jakby zalecenia pierwsze lekarzy w związku z tymi infekcjami, między innymi infekcją ucha. Za radą lekarzy podjęliśmy decyzję o tym, żeby po prostu skontrolować morfologię Antosia. Po wykonaniu tej morfologii krwi, gdzie jakby już w tym okresie obserwowaliśmy u Antosia naprawdę duże osłabienie organizmu, widzieliśmy, że jest bardzo apatyczny, że jest blady, że no tak podsumowując krótko te 3 lata jego życia, nie jest sobą, tak? Że dokładnie, brakuje mu energii.
Brakuje mu energii.
Ciężko się na to z perspektywy rodzica po prostu patrzyło. To, co jakby największy niepokój lekarzy, wtedy pediatrów budziło, to to, że wszystkie trzy linie komórkowe jakby nie działają. To znaczy, że są bardzo niskie wyniki płytek krwi, są bardzo niskie wyniki hemoglobiny i bardzo niskie wyniki leukocytów. Wskutek powyższego no, ten stan zdrowia Antosia był po prostu bardzo poważny.
W trakcie badań, które wykonaliśmy, stwierdziliśmy, że jego szpik kostny w ogóle nie produkuje leukocytów, płytek ani czerwonych ciałek. Taka choroba nazywa się anemią aplastyczną. Postać Antosia była bardzo ciężką postacią anemii aplastycznej. Jest to bardzo poważna choroba. Anemia brzmi dość niewinnie. Każdy z nas słyszał o leczeniu anemii. Natomiast w przypadku, kiedy przestaje działać szpik kostny, to wtedy okazuje się, jak ważny jest to narząd dla naszego organizmu i bez szpiku kostnego, i bez odporności, bez produkcji różnych krwinek nie da się żyć.
Po wstępnej diagnozie zostaliśmy zapytani, czy posiadamy komórki macierzyste, czy przy porodzie pobieraliśmy te komórki macierzyste z krwi pępowinowej, czy też może dawcą może być ktoś z rodziny. Ruszyła więc cała procedura i poszukiwania pomocy dla Antosia.
Ze wszystkich trzech metod leczenia Antosia, tą metodą najbardziej
Optymalną.
optymalną dla Antosia okazał się przeszczep komórek macierzystych pobranych podczas porodu Antosia. Dla nas to było również jakby bardzo przekonujące, ponieważ podanie tych komórek macierzystych Antosiowi nie wiązało się z podaniem mu tej takiej twardej chemioterapii.
Najcieńszej.
Stąd też jakby byliśmy przekonani co do tego, że powinniśmy właśnie wybrać tą pierwszą decyzję. Posłuchaliśmy głosu lekarzy I po około miesiącu pobytu Antosiu już tutaj w jednostce wrocławskiej został wykonany przeszczep komórek macierzystych. Antek nie posiadał praktycznie żadnej odporności, bądź miał ją na bardzo minimalnym poziomie. Stąd też rozpoczęcie procesu leczenia bardzo ważne było, aby nastąpiło stosunkowo szybko, tak by nie trzymać Antosia w tym okresie bez żadnej odporności, z koniecznością przetaczania regularnie tej transfuzji krwi.
Było to ryzykowne, a każda infekcja w tej sytuacji była dla niego śmiertelna.
Kilka albo nawet kilkanaście tygodni Antoś regularnie gorączkował przy tego typu infekcjach, więc w pewnym momencie ten stan Antosia był taki już bardzo nas martwiący i bardzo poważny, bo funkcjonował bez tej odporności i przy różnego rodzaju infekcjach.
Mieliśmy do wyboru leczenie za pomocą ciężkiej immunosupresji, ale niestety jej wadą jest to, że objawy anemii aplastycznej ustępują tylko u 1/3 dzieci. Mogliśmy wykonać przeszczepienie szpiku od dawcy niespokrewnionego lub od rodzeństwa. Niestety siostra chłopca była jeszcze za mała na bycie dawcą, a przeszczep szpiku kostnego od dawcy niespokrewnionego byłby możliwy dopiero po 2 lub 3 miesiącach. Na całe szczęście u chłopca okazało się, że rodzice zabezpieczyli krew pępowinową.
O możliwości bankowania krwi pępowinowej dowiedzieliśmy się w zasadzie z dwóch źródeł. Po pierwsze była to pani doktor, która prowadziła ciążę małżonki. Mieliśmy doświadczenie również wśród naszych znajomych, którzy również zabezpieczali krew pępowinową przy narodzinach swojego dziecka. Na zabezpieczenie krwi pępowinowej Antosia zdecydowaliśmy się z perspektywy chęci zabezpieczenia zdrowia dziecka przede wszystkim. Traktowaliśmy to jako swego rodzaju zabezpieczenie, jako swego rodzaju polisę na przyszłość. Tak jak jesteśmy w stanie zabezpieczyć różnego rodzaju rzeczy doczesne i majątkowe, tak w tym wypadku tym przedmiotem zabezpieczenia miało być zdrowie i życie zarówno Antosia, jak i najbliższych członków rodziny.
Po zbankowaniu krwi pępowinowej otrzymaliśmy informację zwrotną z banku, że pobrany materiał jest słabej jakości, że jest niska zawartość leukocytów w tym pobranym materiale. Mimo to był to materiał wystarczający.
I taka też była ocena lekarzy, którzy obejrzeli te wyniki z banku i potwierdzili, że absolutnie jest to wystarczające do tego, żeby wdrożyć tą terapię Antosia. Fakt, że ta terapia mogła się po pewnym okresie rozpocząć, był dla nas takim wyczekiwanym momentem, że to się wreszcie wydarzyło. Przyszło nam oczekiwać tak naprawdę na rezultaty tego przeszczepu.
Rodzice dziecka zabezpieczyli jego własną krew pępowinową po leczeniu przygotowawczym opartym o leczenie immunosupresyjne, przeszczepiliśmy ją. Po około 40 dniach szpik kostny u chłopca zaczął pracować, co było bardzo dobrym wynikiem, było bardzo dobrym efektem. Było to również wcześniej, niż gdybyśmy zastosowali wyłącznie leczenie immunosupresyjne.
Po przeszczepie oczekiwaliśmy na poprawę wyników Antosia. Oczywiście na ustabilizowanie wyników trzeba było czekać troszeczkę dłużej, natomiast sam fakt, że szpik zaczął działać, że komórki macierzyste, że ten przeszczep pomógł Antosiowi, był dla nas niesamowitą radością. Czas nie był już tutaj dla nas tak ważny, bo wiedzieliśmy, że te jego komórki macierzyste, które zostały pobrane podczas porodu, pomogły i uratowały mu życie. Antoś miał podane swoje własne komórki macierzyste. Był to autologiczny przeszczep krwi pępowinowej, który dał Antosiowi drugą szansę.
Jako 12. pacjent na świecie Antoś przeszedł przeszczepienie autologicznej krwi pępowinowej w anemii aplastycznej i efekty tego były bardzo dobre.
Po wykonaniu tego przeszczepu i po tym miesiącu czasu oczekiwania, jak widzieliśmy, że szpik podjął pracę, z dnia na dzień te wyniki powoli, systematycznie rosły do góry. Antek złapał przede wszystkim odporność. Szpik zaczął produkować również leukocyty, w których znajdowały się granulocyty odpowiedzialne za odporność Antosia. To był taki przełomowy moment, który ja pamiętam do dnia dzisiejszego, jak dostaliśmy informację o tym, że pojawiły się pierwsze wyprodukowane przez Antka białe krwinki od momentu, kiedy pojawiła się początek historii choroby Antosia, czyli od końca 2017 roku.
Krwinki.
Chłopiec mógł dalej normalnie funkcjonować, nie wymagał żadnego istotnego leczenia immunosupresyjnego, a dzięki temu, że mogliśmy zastosować jego własny materiał genetyczny i jego własne komórki, nie musieliśmy podawać mu chemioterapii przed przeszczepem. Każda chemioterapia, nawet najbardziej łagodna, niesie ze sobą ryzyko wystąpienia późnych powikłań.
Antek jest w pełni zdrowym chłopcem, pełnym energii, interesuje się sportem, wspinaczka, rower, basen, tenis. Praktycznie nie ma dla niego dyscypliny, której by nie był mocny.
Cieszy się życiem, chodzi do szkoły podstawowej, funkcjonuje jak normalne dziecko.
Funkcjonuje normalnie.
Zdecydowanie warto zabezpieczyć krew pępowinową z okresu porodu.
U Antosia pomógł nawet ten kiepski pobrany materiał, czyli ta niska zawartość tych leukocytów, która tak w pierwszej chwili nie dawała perspektyw na zastosowanie tego. Jednak postęp medycyny również idzie do przodu, tak więc zdecydowanie zachęcamy, żeby zabezpieczać życie swoich dzieci poprzez pobranie krwi pępowinowej.